Panie, ile razy mam przebaczyć, jeśli mój brat zawini względem mnie, czy aż siedem razy? Jezus mu odrzekł: nie mówię ci, że aż siedem razy, lecz aż siedemdziesiąt siedem razy. Jezus opowiada przypowieść o dłużniku, który swemu panu był winien ogromną sumę. Pan jemu przebaczył, darował ten dług, a on nie umie przebaczyć swojemu współsłudze, któremu był winien o wiele mniej. O wiele mniej. I później czytamy takie słowa: czyż więc i ty nie powinieneś był ulitować się nad swoim współsługą, jak ja ulitowałem się nad tobą? Widzimy tu motywację, dlaczego powinniśmy przebaczać. To nie jest sprawa naszych relacji z tym człowiekiem, któremu powinniśmy przebaczyć, ale to jest sprawa relacji z Panem Bogiem, który nam przebacza. To jest nasz dług, który mamy u Pana Boga, żeby przebaczyć drugiemu człowiekowi. Nieprzebaczenie drugiemu człowiekowi to jest znak naszej pychy, naszego egoizmu i naszej niewdzięczności Panu Bogu. Spróbujmy sobie przypomnieć, ile razy w życiu byliśmy u spowiedzi. Jakie grzechy najcięższe pamiętamy ze swojego życia, które Pan Bóg nam przebaczył. I w porównaniu z wielką miłością Pana Boga te grzechy są straszne. Ciężar tych grzechów był straszny. Pan Bóg wszystko nam przebaczył. To, co my mamy do przebaczenia, nawet jeśli nam się wydaje, że nas tak strasznie ktoś obraził, to jest nic w porównaniu z tym, co przebaczył nam Pan Bóg. Dlatego jeśli nie umiemy przebaczyć, to jest znak naszej pychy i niewdzięczności Panu Bogu. Nie, już nie pamiętamy, ile Pan Bóg nam przebaczył. Nie umiemy się uczyć z tego Bożego przebaczenia, że i my powinniśmy przebaczać. Nieprzebaczenie czyni nasze serce twardym, strasznym. Jeśli nie przebaczamy, rozszerzamy zło, powiększamy zło, które jest w tym świecie. Przebaczenie zatrzymuje zło. Przebaczenie czyni serce otwartym, ciepłym, dobrym. Widzimy, że przebacza Pan, przebacza, można powiedzieć, król, wielki człowiek. Nie umie przebaczyć sługa, mały człowiek. Jeśli tylko wielcy ludzie potrafią przebaczyć. Nie trzeba mieć jakichś nadzwyczajnych zdolności, żeby się obrazić. Nie trzeba wiele wysiłku, żeby się zdenerwować.
Nie trzeba wiele wysiłku, żeby nawet kogoś uderzyć. Nie trzeba. To umie każdy. Przebaczyć umie tylko wielki człowiek. Agresja jest argumentem siły słabej, słabego człowieka. Tylko słaby człowiek jest agresywny. Wielki i silny człowiek umie przebaczać, umie kochać. Dlatego umie przebaczać wielki Pan Bóg. Nie umie przebaczać mały, słaby człowiek. Przebaczajmy, jak Pan Bóg przebaczył nam. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie. Z Panem Bogiem.